Siemano wszystkim, tutaj popław w kolejnym materiale <clears throat> z cyklu Czym bym jeździł, gdybym jeździł, odcinek 49. I w tym materiale znowu się zmierzą dwa auta z tej samej stajni. Tym razem będzie to BMW Serii 3 G20 i BMW Serii 2 Competition. Czyli nie, przepraszam, Gran Coupe w M pakiecie. Czyli nowa wersja dwudrzwiowego demona prędkości. Tym razem z dwudrzwiowego demona prędkości <laughs> zrobili czterodrzwiowego rodzinnego małego potworka, oba w M pakiecie. G20, jak wiemy wszyscy lub nie, jeździ od jakiegoś dłuższego czasu jako flota policyjna. No ja jestem z tego faktu z jednej strony zadowolony, bo ktoś w końcu docenił moją ukochaną markę i postanowił jej dać szansę, a z drugiej strony nie, ponieważ w pierwszej fazie, kiedy policja dostała nowe bębki, po 2 tygodniach rozwalili już połowę tego, co dostali, bo niestety nie mieli odpowiednich szkoleń, aczkolwiek z tego, co się dowiedziałem, <laughs> już mają odpowiednie szkolenia, więc, znaczy szkolą się odpowiednio, czy mają, to nie wiem, bo to się okaże po dłuższym czasie. Ale cieszę się, że BMW dostało taką szansę i w tym odcinku porównamy sobie BMW G20, tak jak już powiedziałem, nowe G20 do BMW Gran Coupe. Oba w pakiecie. Któremu autku z tych dwóch dałbym szansę? Na pewno byłoby to G20, ponieważ z tego co wiem, zostało przedłużone o 14 milimetrów z tyłu, czyli ma dłuższy przód od wersji poprzedniej, czyli F30. Ma ładniejsze nerki z przodu i ładniejszy, w ten sposób jest ładniejszy grill. Więc tej becie bym dał na pewno szansę.
No i pojawiło się seria 2 Gran Coupe czterodrzwiowe. Taki mały, tak jak powiedziałem wcześniej, potworek na bardziej moim zdaniem usportowionej wersji dla osób, które mają zajawkę do jazdy sportowym autem. Jest to auto, które na salonach pojawiło się stosunkowo niedawno w dosyć ciekawych kolorach, bo jest tam zielony morski, jak ja to nazywam, jeżeli chodzi o Gran Coupe. W serii G20, w serii 3 są dwie wersje morskiego niebieskiego i ten niebieski jest na tyle ładny, że wygląda jak kryształ. To jest w ogóle sztos, że w tych nowych kolorach we wszystkich markach to są takie kolory nietypowe, które rzucają się od razu w oczy. No i jeżeli miałbym wybrać, to na pewno wybrałbym trójkę, ponieważ do trójki jestem przywiązany sentymentalnie. Gran Coupe bym się na pewno przejechał, zobaczył, jak to jest. No i cóż, napiszcie, którą wersję wy wolicie i dlaczego, którą byście się przejechali, a którą może jeździliście. Pamiętajcie, zostańcie w domu, subskrybujcie, komentujcie, no i cóż, widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, see ya!